Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie Panu naszym. List do Rzymian, ósmy rozdział, trzydziesty ósmy i trzydziesty dziewiąty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Zbliż się do mnie z kochającym sercem, świadom tego, że twój kielich jest pełen błogosławieństw. Wdzięczność pozwala ci widzieć wszystko wyraźniej i cieszyć się naszą miłosną relacją. Nic nie zdoła odłączyć cię od mojej miłości. Oto podstawa twojego bezpieczeństwa. Gdy tylko zaczynasz czuć się niespokojny, przypomnij sobie, że to ja jestem jedynym źródłem twojego bezpieczeństwa, a na mnie możesz całkowicie polegać. Nigdy nie będziesz w stanie panować nad tym, co się dzieje w twoim życiu, ale możesz się odprężyć i ufać, że właściwie pokieruję twoimi sprawami. Zamiast dążyć do przewidywalnego, bezpiecznego życia, staraj się mnie dogłębniej poznać. Pragnę, aby twoje życie było cudowną przygodą, ale żeby tak się stało, musisz zboczyć z dobrze znanych ścieżek. Nieustannie dokonuję czegoś nowego w swoich ukochanych dzieciach. Rozglądaj się za wszystkim, co dla ciebie przygotowałem.